Kiedy poczujecie się pewnie w wirtualnych przestworzach, to odpowiedni czas na wybór waszego pierwszego drona. Dziś przyjrzymy się różnym typom dronów, omówimy kluczowe czynniki wyboru oraz pokażemy najlepsze modele i akcesoria dla początkujących. Ja jestem Konrad i witam Was na kanale F P V. Przy wyborze pierwszego drona warto się zastanowić, gdzie i jak chcesz latać. Przestrzeń dostępna do latania, a przede wszystkim do stawienia swoich pierwszych kroków w świecie F P V, powinna być przystosowana do rozmiarów zakupionej maszyny. Jeśli masz dostęp do większego terenu, gdzie nie kręci się dużo ludzi, takich jak pola czy łąki, warto zakupić pełnoprawną pięciocalówkę. Mimo że jest to największy rodzaj drona, który dzisiaj polecę, to będzie on najlepiej odzwierciedlał wyuczony lot na symulatorze. Jest on również bardzo uniwersalny, ponieważ może nam posłużyć zarówno do spokojnych lotów, jak i do agresywnych akrobacji, a jego rozmiar pozwoli nam na zamontowanie w przyszłości pełnoprawnej kamery akcji bez dużego uszczerbku na wydajności. Jeśli jednak masz bardziej ograniczoną przestrzeń, na przykład ogród czy park, poleciłbym małą, ale zwinną trzycalówkę. Jej charakterystyka lotu będzie bardzo zbliżona do większego kolegi, zachowując większe bezpieczeństwo dla naszego terenu. Zazwyczaj te drony są również dużo cichsze niż pięciocalówki, co również może być zaletą. Niestety również z rozmiarem maleje też możliwa do zamontowania waga ładunku, a co za tym idzie, niemożność zamontowania pełnoprawnej kamery akcji. Zmuszeni będziemy do posiłkowania się półśrodkami, takimi jak Naked GoPro czy mniejszymi rozwiązaniami jak Runcam Thumb, albo całkowicie odpuścić sobie temat. W przypadku, gdy mieszkasz w gęstej zabudowie, a dojazd do większej miejscówki nie wchodzi w grę, polecam zakupić łupa, który pozwala nam na polatanie wewnątrz budynku bez obawy o uszkodzenie innych osób lub mienia. Dodatkowym atutem tego rozwiązania jest odporność na warunki pogodowe. Latanie w budynku pozwala nam się ochronić przed deszczem, wiatrem czy upalnym słońcem, bez dodatkowej ingerencji w sprzęt. Minusem tak małej maszyny jest podatność na wiatr, a latanie na zewnątrz może już nie przynosić takiej frajdy, ale ja bym się tak bardzo tym nie przejmował. Łupy za to są świetnym wstępem do świata racingowego, gdzie tym samym dronem możemy polatać sobie spokojnie po domu, a także wziąć udział w wyścigach dronowych, a zarazem zapewnić sobie zastrzyk adrenaliny. W tym temacie zapraszam Was do dedykowanego materiału o łupach, który znajduje już się na naszym kanale. Przy wyborze pierwszego drona rozmiar maszyny ma znaczący wpływ nie tylko na możliwości lotu, ale także na cenę. Generalnie większe drony są droższe ze względu na bardziej zaawansowane komponenty, większą moc i zdolność do noszenia cięższych ładunków. Ich większa skala wymaga mocniejszych silników i bardziej pojemnych baterii, co zwiększa koszty zarówno początkowe, jak i eksploatacyjne. Mniejsze drony, jak trzycalówki, są zazwyczaj tańsze w zakupie i utrzymaniu. Niewielki rozmiar i waga przekładają się na niższe koszty produkcji, a co za tym idzie, takie drony są bardziej przystępne cenowo dla początkujących pilotów, którzy na start nie potrzebują kamery akcji. Whoopy, będące najmniejszymi z omawianych kategorii, są jeszcze tańsze, a ich koszty utrzymania są minimalne, co czyni je atrakcyjną opcją dla osób, które nie chcą ładować dużych sum na start. Teraz, kiedy omówiliśmy kluczowe kryteria, jakie warto brać przy wyborze pierwszego drona, czas na konkretne rekomendacje. Zacznijmy od pięciocalówek. Z tańszych opcji warto zwrócić uwagę na model iflight nazgul pięć V trzy Analog. To jeden z pierwszych dronów freestyle'owych od iflight, który wciąż cieszy się dużą popularnością. Nazgul jest wyposażony w stack w rozstawie trzydzieści milimetrów, co czyni go bardziej wytrzymałym w porównaniu do innych modeli. W cenie tysiąc osiemdziesiąt złotych oferuje świetną wydajność i trwałość za bardzo przystępną cenę. Jest to dron, który zapewni Wam doskonały stosunek jakości do ceny, zwłaszcza jeśli nie szukacie czegoś bardzo specyficznego w kategorii pięciocalowych dronów Bind and Fly. Przechodząc do nieco wyższej półki cenowej, warto rozważyć kolejną maszynę od iflight, czyli nazgul evoque F pięć V dwa. W wersji analogowej kosztuje tysiąc czterysta złotych, a w wersji cyfrowej dwa tysiące czterysta. Evoque to jeden z najbardziej dopracowanych dronów freestyle'owych dostępnych na rynku. Wyróżnia się nie tylko szybkością i zwrotnością, ale także jakością wykonania, sformowanymi plastikowymi częściami i wbudowanymi diodami L E D. Evoque jest dostępny w dwóch wersjach, dwa X dla typowego freestylu i Dead Cat, który przesuwa przednie silniki w tył, aby nie były widoczne w kamerze F P V. Minusem Evoque jest nieco trudniejsza konserwacja i naprawa ze względu na jego złożoną konstrukcję, ale dla tych, którzy cenią sobie estetykę i dodatkowe funkcje, może to być doskonały wybór. Dla tych, którzy mogą sobie pozwolić na wyższy wydatek i szukają najwyższej jakości, geprc Mark pięć to dron, na który warto zwrócić uwagę. W wersji analogowej kosztuje tysiąc siedemset złotych, a w wersji cyfrowej dwa tysiące siedemset. Jego rama jest lekka i wytrzymała, a specjalna geometria Squashed X zapewnia doskonałą widoczność bez kompromisów w lataniu freestyle.
Wyjątkowy wybór silników i wysokiej jakości śmigła E T X S pięć sprawiają, że Mark pięć wyróżnia się na tle konkurencji. Dodatkowo wbudowany kontroler lotu z Bluetooth umożliwia łatwą konfigurację z telefonu. Mark pięć jest dostępny z różnymi systemami wideo, co czyni go jeszcze bardziej wszechstronnym wyborem. Gdy już mamy omówione pięciocalówki, przejdźmy do ich mniejszych kolegów, czyli trzycalówek. Tutaj już nie ma aż tak dużej rozbieżności cenowej, ale udało nam się wyłuskać kilka modeli. Z tańszych opcji warto zwrócić uwagę na model darwinfpv Baby Ape dwa w wersji drugiej. Jest to trzy i pół calowy dron, który oferuje imponującą wydajność w przystępnej cenie. Za około siedemset złotych w wersji analogowej i tysiąc pięćset w wersji cyfrowej Baby Ape dwa jest doskonałym wyborem dla początkujących pilotów. Jego konstrukcja opiera się na szerokiej ramie X, co zapewnia lepszą stabilność i zwinność. Wyposażony jest w silniki piętnaście zero cztery oraz kontroler lotu F czterysta jedenaście I O z trzydziestoma amperami prądu maksymalnego, co pozwala na obsługę baterii od trzech do sześciu S. Wersja analogowa posiada mocny V T X z maksymalną mocą do sześciuset miliwatów i kamerę Darwin F P C, co pozwoli nam na dużo lepszą penetrację w zagęszczonych terenach. Wersja cyfrowa zaś standardowo wyposażona jest w system Runcam Link W A S P, kompatybilny z pierwszą wersją systemu D J I. Kolejną interesującą propozycją jest happymodel Crux trzydzieści pięć V dwa. Ten ultra lekki trzy i pół calowy dron freestyle'owy jest dostępny w cenie około siedmiuset złotych za wersję analogową i tysiąc dwieście złotych za wersję cyfrową. Wyposażony w kontroler lotu F czterysta jedenaście i silniki czternaście zero cztery, Crux trzydzieści pięć zapewnia spłynny i responsywny lot mimo ciut mniejszych silników od swojego poprzednika. Duży wpływ na to ma dużo mniejsza waga, która wynosi tylko sto osiem gram. Analogowa wersja korzysta z trzystu miliwatowego V T X-a oraz kamery Caddx Ant, co może dać nam mniejszy zasięg, ale przy tych rozmiarach może nie mieć to aż tak dużego znaczenia. Wersja cyfrowa jest standardowo wyposażona w Runcam Link W A S P w wersji Nano. Ostatnią propozycją jest flywoo Firefly dwa S Nano Baby dwadzieścia, kompaktowy mikrodron idealny dla tych, którzy szukają lekkiej i wydajnej maszyny. Jest dużo mniejszy od swoich poprzedników, ale dzięki temu pozwala na użycie go w jeszcze ciaśniejszych miejscach. W wersji analogowej kosztuje około osiemset złotych i tysiąc pięćset w wersji cyfrowej. Dron jest wyposażony w kontroler lotów F czterysta pięć z wbudowanym dwunastoamperowym E S C oraz silnikami dziesięć zero dwa, które doskonale współpracują z dwucalowymi śmigłami. Rama wykonana z karbonu jest lekka, ważąca trzydzieści trzy gramy bez baterii dla wersji analogowej i czterdzieści cztery dla wersji H D, co czyni go wyjątkowo odpornym na uderzenia, a także bezpiecznym dla otoczenia.
Flywoo Firefly oferuje również opcje odbiorników, w tym L R S, FrSky oraz T B S Crossfire, co pozwala dostosować drona do własnych preferencji. Na koniec omówimy kilka modeli najmniejszych dronów w zestawieniu, czyli whoopów. Mobula sześć od Happy Model to jeden z najpopularniejszych tiny whoopów na rynku, ceniony za swoją zwinność i responsywność. Model z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest wyposażony w silniki zero siedem zero dwa dwadzieścia osiem tysięcy K W oraz kontroler lotu Super X, co zapewnia świetną stabilność i wydajność. Dron jest wyposażony w nadajnik wideo z mocą do czterystu miliwatów, co zapewnia doskonałą jakość obrazu i zasięg. Wersja analogowa Mobuli sześć waży jedynie siedemnaście i siedem dziesiątych gramów, co przekłada się na dłuższy czas lotu i mniejsze zużycie energii. Kosztuje około pięćset złotych, co czyni go przystępnym wyborem dla początkujących. Beta F P V Meteor sześćdziesiąt pięć to kolejny świetny wybór w kategorii Tiny Whoopów. Jest znany ze swojej wytrzymałości i wysokiej jakości wykonania. Wyposażony w silniki zero osiem zero dwa S E, dziewiętnaście i pół tysiąca K W i kontroler lotu F cztery, Meteor sześćdziesiąt pięć zapewnia płynny i stabilny lot. Ma nieco wyższą cenę niż Mobula sześć, kosztując około od pięciuset do sześciuset złotych za wersję analogową. Jego solidna konstrukcja wybacza dość dużą wagę, czyli dwadzieścia trzy gramy, głównie dlatego, że ramki od Beta F P V wytrzymują naprawdę wiele oraz są świetną bazą do późniejszych modyfikacji naszego whoopa. Meteor sześćdziesiąt pięć jest dodatkowo wyposażony w nowoczesne złącze B T dwa zero, które zapewnia lepszą wydajność energetyczną i dłuższy czas lotu. Newbeedrone Acrobee B L V cztery to trzeci dron, który warto rozważyć. Jest znany ze swojej wytrzymałości, głównie dzięki solidnej konstrukcji ramy, która jest odporna na uderzenia. Wyposażony w silniki zero osiem zero dwa dziewiętnaście tysięcy K W oraz kontroler lotu B-Brain V dwa, Acrobee oferuje dobre osiągi w locie i łatwość naprawy, co jest dużym plusem dla początkujących. Cena tego drona to około od siedmiuset do ośmiuset złotych za wersję analogową, co sprawia, że jest on najdroższy względem innych modeli w tej kategorii. Aby rozpocząć naszą przygodę w prawdziwych przestworzach, nie wystarczy nam tylko dron i aparatura. Będziemy potrzebowali jeszcze kilka elementów. Pierwszym z nich są baterie. W zależności od wybranej maszyny musimy dobrać batki tak, by miały odpowiednie napięcie obsługiwane przez nasze E S C oraz pojemność, która da nam trochę polatać, a jednocześnie nie będzie nam za bardzo ciążyć. Praktycznie każdy model posiada w swojej specyfikacji rekomendowane napięcie oraz pojemność baterii, którymi warto się zasugerować na start. Co do producentów, mamy tutaj kilka marek dostępnych na rynku. Jeśli chodzi o dobry stosunek jakości do ceny, to poleciłbym Wam tutaj firmę C N H L i ich batki. Jeśli chcielibyście zakupić jednak topowe akumulatory, to tutaj Tattu nie ma sobie równych. Oprócz samych baterii będziemy potrzebowali urządzenia, które nam je naładuje, czyli ładowarkę.
Najważniejszymi cechami to ilość obsługiwanych kanałów oraz obsługiwane napięcie. Dobrym wyborem na start jest ładowarka od firmy I S D T sześćset osiem P D, która posiada jeden kanał. Jej ogromną zaletą jest możliwość zasilenia przez Power Delivery, czyli standard często spotykany w naszych ładowarkach od telefonów. Dzięki temu nie będziemy musieli posiadać dodatkowego źródła zasilania, a zaoszczędzone pieniądze będziemy mogli przeznaczyć na przykład na dodatkową baterię. Jeśli nie wiecie, co to za standard, serdecznie Was zapraszam do obejrzenia naszego odcinka na kanale poświęconemu właśnie standardowi Power Delivery. Średni czas ładowania jednej batki to od dwudziestu do trzydziestu minut, w zależności jaką ma pojemność i jakim prądem ją ładujemy. Jeśli ogranicza nas czas, warto pomyśleć tutaj o ładowarkach wielokanałowych, takich jak hota D sześć Pro czy hota F sześć. Warto zwrócić uwagę, czy wybrana przez Was ładowarka posiada wbudowany zasilacz. Jeśli nie będzie go posiadać, będziemy musieli zakupić go osobno. Baterie w dronach F P V wykorzystują mieszankę litowo-polimerową, która lubi czasami się zapalić. Choć szansa jest naprawdę niewielka, to nadal nie zerowa. I warto tutaj zakupić sobie dodatkowo lipobaga, który pozwoli nam na bezpieczne przechowywanie i ładowanie naszych baterii. Lipobag to specjalna, odporna na ogień torba, która ogranicza dostęp powietrza oraz zabezpiecza nas przed dalszym rozprzestrzenianiem się pożaru w wyniku zapłonu baterii. Taki dodatkowy środek ostrożności może ochronić Wasz sprzęt i przestrzeń, w której pracujecie, a przede wszystkim zapewnić Wam spokój ducha podczas ładowania i przechowywania Waszych baterii litowo-polimerowych. Kolejnym ważnym, wręcz obligatoryjnym elementem są gogle. Przede wszystkim musimy sprawdzić, czy wybrany przez nas dron obsługuje system analogowy, czy też cyfrowy, a w przypadku tego drugiego, o jaki konkretny system chodzi. Najtańszą opcją będą Eachine E V osiemset D, czyli gogle pudełkowe, które kosztują około trzysta pięćdziesiąt złotych. Posiadają wbudowany odbiornik z Diversity, który pozwoli nam na dobry odbiór sygnału, a także D V R, który pozwoli nam uwiecznić nasze pierwsze loty. Dodatkową zaletą jest możliwość demontażu na dwie części i korzystanie z naszych gogli jako monitora. Jeśli mamy nieco większy budżet, możemy pokusić się o gogle Skyzony Cobra X V dwa, które są wygodniejsze i lżejsze od poprzednika, a także posiadają dużo lepszy odbiornik, który pozwoli nam na jeszcze lepszy odbiór sygnału. Ich koszt to około tysiąc złotych.
Jeśli nie ogranicza nas budżet, to tutaj dobrym wyborem mogą być gogle soczewkowe, które są dużo lżejsze i praktycznie nie ciążą nam na głowie. Przykładem tutaj mogą być gogle z Skyzony Sky O cztery X Pro, które kosztują w okolicach dwóch tysięcy złotych. Cena głównie uwarunkowana jest użyciem dwóch małych ekraników i soczewek, które znacznie zmniejszają rozmiar gogli, a co za tym idzie, zwiększają komfort podczas lotu. Jeśli zdecydujemy się na wersję cyfrową systemu, to tutaj nie mamy aż tak dużego wyboru. Głównie dlatego, gdyż te systemy są zamknięte i każdy producent posiada swoją wersję gogli. Jeśli chodzi o D J I, warto tutaj pomyśleć o goglach V dwa lub Integrach, które wspierają zarówno najnowsze nadajniki O trzy, jak i stare Air Unity lub Visty. Trzeba jednak pamiętać, że gogle V dwa głównie dostaniemy już tylko z rynku wtórnego. W przypadku systemu H D zero nie mamy tutaj aż tak dużego wyboru, ponieważ producent oferuje tylko jeden rodzaj gogli. Niemniej jednak są to świetne gogle, ponieważ oprócz możliwości obsługi systemu H D zero w najwyższej rozdzielczości oraz najwyższym klatkażu, mamy też możliwość podłączenia zewnętrznego modułu analogowego, a co za tym idzie, możemy korzystać z tych dwóch systemów jednocześnie. Jeśli chodzi o system Walksnail, to zakupcie tutaj po prostu Gogle X. Mając już wszystkie niezbędne elementy, warto pomyśleć o dodatkowych częściach. Przede wszystkim zaopatrzcie się w dodatkowe komplety śmigieł. Wasze loty na początku mogą nie być spektakularne, no chyba że zrobicie szybkie lądowanie lub odbijecie się od przeszkody. Wtedy ich stan może ulec znacznemu pogorszeniu lub całkowitemu zniszczeniu. Zapasowe propy uratują Wam dalszą zabawę i będziecie mogli kontynuować Wasze podboje. Dodatkowo przyda Wam się klucz do śmigieł. Ja polecam taki mega prosty klucz z grzechotką w środku, dzięki czemu będziecie mogli bardzo szybko zmienić śmigła, nie odrywając klucza od nakrętki. Do pierwszego uruchomienia warto wyposażyć się w Smoke Stopper. Jest to małe urządzenie, które podłączamy między naszą baterią a dronem. Zabezpieczy nas przed nieoczekiwanym zwarciem, które również może wystąpić w gotowych dronach. Dodatkowe akcesoria mogą Wam znacząco ułatwić i usprawnić Waszą przygodę z dronami F P V. Dlatego warto rozważyć zakup kilku z nich. Po pierwsze, zestaw dodatkowych śrubek i nakrętek jest niezwykle przydatny, ponieważ te małe elementy mogą łatwo się zgubić lub zużyć podczas intensywnego użytkowania drona. Śrubokręty ibusowe różnych rozmiarów również są niezbędne, aby móc szybko i łatwo dokonywać drobnych napraw i regulacji. Kolejnym praktycznym dodatkiem są trytytki, które świetnie sprawdzają się do zabezpieczania przewodów i komponentów, pomagając utrzymywać porządek i zapobiegać uszkodzeniom. Mogą też służyć awaryjnie w przypadku, gdy jakaś część się poluzuje lub urwie, a my nadal mamy w lipobagu kilka baterii do wylatania.
Zapasowe strapy do baterii to kolejny ważny element, który zapewni, że w przypadku zgubienia czy zerwania podczas mocniejszego crasha będziemy mogli dalej latać. Inwestując w te akcesoria, zapewnicie sobie nie tylko lepszą kontrolę nad waszym sprzętem, ale przede wszystkim spokój ducha i będziecie przygotowani na każdą sytuację, która może się zdarzyć podczas wypadu na latanie dronem F P V. Na koniec warto pomyśleć o czymś, w co spakujemy cały nasz sprzęt przed wyruszeniem na latanie. Dobry plecak pozwoli nam na dobrą organizację i spakowanie wszystkich niezbędnych elementów do latania, a także akcesoriów. Jeśli szukacie ekonomicznego rozwiązania, to prosty plecak fotograficzny spełni Wasze oczekiwania. Będzie posiadał wiele przegród, gdzie umieszczycie Waszego drona, śrubokręty, baterie i inne niezbędne elementy. Dla tych, którzy preferują bardziej specjalistyczne rozwiązania, możecie zakupić tańszy plecak F P V, który będzie posiadał specjalne przegrody i paski do montażu drona. Jeśli natomiast szukacie czegoś z najwyższej półki, to polecę Wam z całego serca Torvola. Torvol F P V Backpack Pro to produkt high-endowy, który oferuje dużą pojemność oraz specjalne przegrody i paski na Wasz sprzęt F P V. Dzięki takim plecakom możecie być pewni, że Wasz sprzęt jest dobrze zorganizowany i trzyma się w jednym miejscu. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Wam zrozumieć, na co warto zwrócić uwagę przy wyborze pierwszego drona F P V i jakie akcesoria do niego dobrać. W opisie zamieściliśmy dodatkowo linki, gdzie możecie kupić przedstawione przez nas elementy. Na koniec chciałbym Was zaprosić na nasz serwer Discord M R C, gdzie będziecie mogli zapytać innych doświadczonych pilotów, jakiego drona wybrać na start. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a jeśli chcesz być dalej na bieżąco, zostaw subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, a nie ominiesz żadnego odcinka naszej serii. Ja tymczasem się żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!